Blisko przy tobie jest moje miejsce. W tobie mam wszystko, nie muszę szukać nigdzie więcej. Patrzeć na ciebie, stać się podobnym. Weź to z kamienia głuche serce, a daj mi nowe wdzięczne. Moje narzekanie ty zamieniasz w taniec, pretensje w dziękowanie, ciemności w dzień. Tobie zaufałem, nic mi się nie stanie. Wszystko zmienia ciebie spotkanie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, który jesteś w niebie.
Słucham, jestem przy tobie.
Hej, nie przeszkadzaj mi, modlę się.
Przecież wezwałaś mnie, więc jestem.
Wezwałam ciebie? Ja się tylko modlę. Ojcze nasz, który jesteś w niebie.
Widzisz? Znowu to zrobiłaś.
Niby co? Co takiego zrobiłam?
Wezwałaś mnie. Chcesz, abym był bliżej ciebie. Powiedziałaś, Ojcze nasz, któryś jest w niebie. I oto jestem, dla ciebie. Mówiłaś do mnie. Co miałaś na myśli?
Tak właściwie to nic nie miałam na myśli. Ja po prostu odmawiam swoją codzienną modlitwie. Ojcze nasz. Dzięki temu czuję się jakoś tak lepiej, jakbym zrobiła to, co do mnie należy i tyle. Nic wielkiego.
No dobrze, mów dalej.
Święć się imię Twoje.
Zaczekaj moment. Co przez to rozumiesz?
Przez co?
Przez święcie imię Twoje.
To znaczy, że... Niby skąd mam to wiedzieć? To po prostu część modlitwy, zdanie. Tak właściwie to co to znaczy?
To znaczy godzien najwyższego szacunku. Święty, wspaniały Twój Bóg.
O, i to zaczyna nabierać sensu. Nigdy wcześniej nie myślałam o tym święć się. Co to oznacza? Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Czy naprawdę tego chcesz? Abym królował? Abym był?
Pewnie, czemu nie?
A co robisz, żeby tak się stało?
Robię? Ja? Chyba nic. Ja tak tylko sobie myślę, że całkiem fajnie by było, gdyby zaczął panować tu na dole, nad wszystkim, tak jak to robisz tam na górze.
A czy ja mam kontrolę nad tobą?
No, chodzę do kościoła w każdą niedzielę.
Nie o to pytałem. A co z twoimi złymi nawykami, przyzwyczajeniami i pożądaniem? Co z tak częstym brakiem opanowania, gniewem? A z książkami i czasopismami, jakie czytasz? Z filmami, jakie oglądasz?
Przestań się mnie czepiać. Inni ludzie robią dokładnie to samo, co ja, chodzący do kościoła, i jakoś świat się nie kończy.
Przepraszam. Myślałem, że modlisz się o to, żeby stała się moja wola. Jeśli ma się tak stać, wszystko musi się zacząć od tych, którzy się o to modlą.
No tak, widzę, że mam jednak sporo niedociągnięć. Teraz, gdy do nich powiedziałeś Boże, mogłabym dodać jeszcze parę. Może nawet więcej niż parę.
Ja też. Znam je.
Nigdy nie myślałam o tym, co robię w ten sposób. Nie mam czasu, jestem zabiegana, mam wiele obowiązków. Naprawdę chciałabym odrzucić parę z tych rzeczy. Chciałabym być naprawdę wolna i szczęśliwa.
Dobrze, teraz już dokąd zmierzamy. Możemy teraz pracować, ty i ja.
Słuchaj, panie, to trwa już naprawdę o wiele za długo, dłużej niż zwykle. Muszę już kończyć. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj.
Powinnaś choć trochę zrezygnować z tego chleba. W życiu nie jest najważniejsze posiadanie czegoś.
Zaraz, zaraz. Co to ma być? Światowy Dzień Krytyki?
Modlitwa może być rzeczą niebezpieczną. Mogłabyś się zmienić. To właśnie próbuję ci uświadomić. Pomóc. Wezwałaś mnie i oto jestem. Nie jako twój wróg, ale twój zbawiciel. Módl się dalej. Jestem ciekawy następnej części twojej modlitwy. No śmiało.
Boję się.
Obawiasz się? Czego?
Wiem, co powiesz.
Spróbuj, a przekonasz się.
I przebacz nam nasze winy, jako i my przebaczamy naszym winowajcom.
A co z twoimi rodzicami?
Widzisz, wiedziałam, wiedziałam, że będziesz o tym mówił. Panie, ja nie potrafię wybaczyć. Nie jestem dla nich ważna, nie mają dla mnie czasu. Ciągle tylko praca, znajomi. A rodzina? Wspólny spacer, kino, cokolwiek. Nawet nie rozmawiamy, tylko się kłócimy.
A twoja modlitwa? Co z twoją modlitwą? Co z przebaczeniem?
Wcale o tym nie myślałam.
Przynajmniej jesteś szczera. Tak trudno nosić w sobie tyle żalu i goryczy?
No tak, ale nie potrafię być kochającą córką, kiedy oni nie odpłacają mi tym samym. Znacznie lepiej będę się czuła, kiedy ja odpłacę im tym samym.
Wcale nie poczujesz się lepiej. Będziesz czuła się o wiele gorzej. Taki rewanż nie niesie za sobą słodyczy. Pomyśl, jaka nieszczęśliwa już jesteś. Ja chcę razem z tobą to zmienić. Chcę dać ci radość życia i pewną miłość.
Możesz? Jak?
Przebacz im, a ja przebaczę tobie. Nienawiść ustanie, a przyjdzie pokój serca.
Boże, ja nie potrafię.
Więc ja nie mogę przebaczyć tobie.
Masz rację? Jak zwykle masz rację. No dobra, dobra. Przebaczam, Panie. Może moi rodzice też potrzebują Twojej pomocy, wsparcia, obecności. Może oni też nie chcą, żeby nasze życie tak wyglądało.
No, no, świetnie. Jak się teraz czujesz?
Nieźle. Całkiem nieźle. Naprawdę nieźle. Prawdę mówiąc, po raz pierwszy odkąd pamiętam, pójdę spać bez obciążeń. Jest mi lżej na sercu.
Jeszcze nie skończyłaś swojej modlitwy.
I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Dobrze, dobrze, zrobię to. Tylko nie wpychaj się w miejsca, w których możesz ulec pokusie.
Co przez to rozumiesz?
Trzeba dbać o otoczenie. O każdy drobiazg w swoim życiu. W życiu istotne są wartości, a nie rzeczy. Ważna jest prawda, oddanie, bezinteresowność. To od ciebie głównie zależy, jakie jest twoje życie. Ty wybierasz sobie przyjaciół, sposób, w jaki spędzacie wolny czas.
Do dziś byłam przekonana, że jeśli odmawiam codziennie Ojcze Nasz, to mogę robić, co mi się podoba. Prawdę mówiąc, nie oczekiwałam, że coś takiego jak dziś mogłoby się wydarzyć.
Dokończ spokojnie swoją modlitwę.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Czy wiesz, co przyniosłoby mi chwałę? Co by mnie tak naprawdę uszczęśliwiło?
Nie, ale tak bardzo bym chciała wiedzieć, Boże. Chcę sprawić Ci, Boże, radość. Teraz widzę, jak wspaniale jest być Twoim naśladowcą.
Właśnie odpowiedziałaś sobie na to pytanie.
Jak to?
Tak. Największą chwałę mogą mi przynieść ludzie tacy jak ty. Ludzie, którzy naprawdę mnie kochają. Widzę, że coś takiego ma miejsce między nami. Teraz, gdy część twoich starych grzechów została ujawniona i oddalona, wiele możemy razem zdziałać. Tylko bądź przy mnie.